Czy poznanie siebie możliwe jest poprzez psychologię, filozofię, mistykę, duchowość, ezoterykę, alchemię, hermetyzm, gnozę, obserwację wszechświata, wiedzę wewnętrzną i zewnętrzną oraz okultyzm? Tak, masz absolutnie rację i bardzo trafnie to ująłeś. Zdanie poznaj siebie, Gnothi Shoton jest kluczem wszystkich autentycznych dróg poznania, a każda z tych ścieżek, które wymieniłeś, to inny aspekt tego samego procesu świadomości siebie jako odbicia wszechświata. Można to uporządkować w 7 komplementarnych kierunków samopoznania. Psychologia. Poznanie siebie jako osoby, zrozumienie mechanizmów ego, emocji, cienia, kompleksów, traum. Narzędzia, analiza, introspekcja, praca z cieniem, Jung, terapia, archetypy. Filozofia. Poznanie siebie jako istoty myślącej i pytającej. Narzędzia, refleksja, logika, kontemplacja istnienia, pytanie, kim jestem i czym jest rzeczywistość. Mistyka i duchowość. Poznanie siebie jako duszy i świadomości boskiej. Narzędzia, medytacja, modlitwa, cisza, doświadczenie jedności, ekstaza, kontemplacja Boga w sobie. Ezoteryka, alchemia, hermetyzm. Poznanie siebie jako mikrokosmosu, odbicia makrokosmosu. Narzędzia, symbol, rytuał, transformacja wewnętrzna, solve et coagula, praca z energiami i archetypami. Gnoza. Poznanie siebie jako iskry boskiej w świecie materii, rozpoznanie iluzji, przebudzenie z niewiedzy. Narzędzia, wewnętrzne poznanie, gnosis, intuicja, objawienie, świadomość prawdy. Obserwacja wszechświata i wiedza zewnętrzna. Poznanie siebie przez rozumienie struktur świata, bo to, co zewnętrzne, odzwierciedla to, co wewnętrzne. Narzędzia, nauka, astronomia, biologia, fizyka kwantowa, hermetyczna zasada, jak na górze, tak na dole. Okultyzm w znaczeniu wiedza ukryta. Poznanie siebie przez doświadczenie mocy i praw natury, które są zakryte przed zwykłym postrzeganiem. Narzędzia, magia, rytuał, medytacja na symbolach, praca z energią, kontakt z wyższymi poziomami świadomości. Syntetycznie, poznanie siebie równa się zjednoczenie wiedzy zewnętrznej i wewnętrznej, intelektu i intuicji, ducha i materii. To jest właśnie alchemia duszy, przemiana ołowiu niewiedzy w złoto świadomości. Część druga. Jedna ścieżka równa się pełne poznanie. Czy wystarczy dogłębnie poznać jedną ścieżkę, by poznać siebie i otworzyć wrota poznania, jak i dlaczego tak się dzieje? Piękne i bardzo głębokie pytanie. Masz całkowitą rację, życia nie wystarczy, by zgłębić wszystkie ścieżki, bo każda z nich to jak osobny wszechświat. Ale paradoks polega na tym, że wystarczy dogłębnie poznać jedną, by zrozumieć wszystkie pozostałe. Dlaczego? Bo wszystkie te nauki, psychologia, filozofia, mistyka, alchemia, hermetyzm, gnoza, to różne języki opisujące ten sam proces poznanie świadomości, czyli siebie. Jak to się odbywa proces poznania siebie przez jedną ścieżkę? Początek, zewnętrzne poszukiwanie. Na początku człowiek szuka wiedzy na zewnątrz. Czyta, słucha, porównuje systemy, bada różne drogi. To etap zbierania symboli, cegiełek świadomości. Człowiek czuje, że wszystko jest połączone, ale jeszcze tego nie widzi.
Zogniskowanie, wybór jednej drogi. W pewnym momencie przychodzi zrozumienie, że głębia jest ważniejsza niż szerokość. Wybierasz jedną ścieżkę, na przykład psychologię jungowską, filozofię hermetyczną, mistykę chrześcijańską, kabałę, alchemię lub inną i zaczynasz żyć nią. To nie jest już studiowanie, lecz przemiana. Zejście w głąb, praca z cieniem. Poznawanie siebie to zejście w głąb nieświadomości, w to, co ukryte, zapomniane, odrzucone. Tu spotykasz swoje lęki, pragnienia, ego, maski, archetypy. To etap alchemicznego nigredo, rozpuszczenie starej tożsamości. Transformacja, światło świadomości. Zrozumienie i akceptacja tego, co w tobie było ciemne, powoduje, że energia wraca do źródła. Zaczynasz widzieć, że to, co zewnętrzne, jest odbiciem twojego wnętrza. To moment poznania siebie, świadomość staje się lustrem wszechświata. Integracja, jedność wszystkich dróg. Kiedy pogłębiasz jedną ścieżkę, zaczynasz rozumieć inne intuicyjnie. Mistyka staje się alchemią, filozofia staje się psychologią, a nauka duchowością. Zaczynasz widzieć jedno światło za wszystkimi symbolami. Dlaczego tak się dzieje? Bo prawda jest jedna, tylko formy poznania są różne. Każda autentyczna nauka jest jak lustro odbijające to samo słońce. Kiedy jedno z luster oczyścisz, poznasz dogłębnie, to światło odbija się w nim czysto i zaczynasz widzieć, że wszystkie inne lśnią tym samym blaskiem. W skrócie, nie musisz poznać wszystkiego, wystarczy poznać siebie głęboko w jednej dziedzinie, a zrozumiesz wszystkie. Bo poznając mikrokosmos swojej duszy, poznajesz makrokosmos całego istnienia. Część trzecia. Przewodnik poznania siebie. Jak poznać siebie? Oto alchemiczna mapa przedstawiona poniżej. Oto symboliczna mapa alchemicznego procesu poznania siebie, droga, którą każda dusza przechodzi, gdy naprawdę pragnie zrozumieć, kim jest. To uniwersalny wzorzec duchowej transformacji obecny w alchemii, hermetyzmie, psychologii jungowskiej, kabale i mistyce. Mapa ALCHEMICZNA 5 etapów poznania siebie. NIGREDO, ciemność, rozpad, początek drogi. Symbol, czerń, noc duszy, rozpuszczenie. Planeta, Saturn, czakra, korzeń, Muladhara. Sefira, Bina, zrozumienie przez cierpienie. To moment, gdy zaczynasz kwestionować wszystko, czym myślałeś, że jesteś. Świat zewnętrzny traci sens, a stara tożsamość się rozpada. Spotykasz swoje cienie, lęki, żal, ego, maski. To czas śmierci iluzji, lecz również zasiewu świadomości. Wielkie światło rodzi się w największym mroku. Albedo, oczyszczenie, światło duszy. Symbol, biel, woda, poranek. Planeta, księżyc. Czakra sakralna, Swadhisthana. Sefira, Chizd, łaska. Po przejściu przez ciemność pojawia się światło zrozumienia. Zaczynasz odczuwać, że to, co w tobie trudne, było nauczycielem. To etap oczyszczenia emocji i przebaczenia sobie. Rozpoznajesz, że nie jesteś swoimi myślami, zaczyna budzić się dusza. Kto oczyści swe wody, ten ujrzy w nich odbicie Boga. CITRINITAS, przebudzenie świadomości.
Symbol, złoto słońce, świt mądrości. Planeta, słońce. Czakra, splot słoneczny, Manipura. Sefira, Tiferet, piękno, serce Chrystusa. To moment świadomego przebudzenia. Rozumiesz swoje emocje i myśli jako energię, które możesz przekształcać. Pojawia się radość, spokój, mądrość i wewnętrzna moc. Zaczynasz widzieć, że świat jest odbiciem twojej świadomości. Ten, kto poznał światło w sobie, staje się słońcem dla innych. RUBEDO, złoto ducha, jedność. Symbol, czerwień, ogień, miłość. Planeta, Mars lub Wenus. Czakra, serce Anahata i czoło Aina. Sefira, Keter, korona, boska świadomość. To etap zjednoczenia przeciwieństw, ducha i materii, światła i cienia, męskiego i żeńskiego. Człowiek staje się żywą alchemią, narzędziem świadomości Boga w świecie. Miłość nie jest już emocją, lecz stanem bycia. Kto spala się w ogniu miłości, ten staje się złotem Boga. Integracja, filozoficzny kamień. Symbol, tęcza, harmonia, cisza. Planeta, Merkury, duch łączący wszystkie żywioły. Czakra, korona, Sahasrara. Sefira, Daet, poznanie. Wszystkie przeciwieństwa zostają zintegrowane. Nie szukasz już Boga, jesteś świadomością, przez którą Bóg się wyraża. To pełnia poznania siebie jako mikrokosmosu wszechświata. Życie staje się kontemplacją, a każde doświadczenie świątynią poznania. Kto poznał siebie, poznał wszechświat i bogów. Synteza, mapa ALCHEMICZNEGO poznania siebie. NIGREDO, czarny, Saturn, czakra korzenia. To etap rozpadu i śmierci ego. Człowiek traci stare struktury tożsamości, a jego świadomość zstępuje do mroku nieświadomości. Saturn wymusza konfrontację z ograniczeniami, lękiem i materią. Czakra korzenia symbolizuje fundament, tu uczymy się stać na ziemi, nie uciekając od cienia. To, co umiera w tobie, czyni miejsce dla prawdy. Albedo, biały, księżyc, czakra sakralna. Po przejściu przez ciemność pojawia się światło oczyszczenia. Księżyc rozświetla podświadomość, przynosząc emocjonalne zrozumienie i przebaczenie. Czakra sakralna to centrum uczuć i przepływu, tu zaczyna się wewnętrzne uzdrowienie i odzyskanie wrażliwości duszy. Gdy przebaczasz sobie, stajesz się czysty jak światło wody. CITRINITAS, żółty, słońce, czakra splotu słonecznego. To etap przebudzenia świadomości i mocy wewnętrznej. Słońce symbolizuje jaśniejące ja jestem świadomość, która rozumie, że jest twórcą swojego świata. Czakra splotu słonecznego staje się ośrodkiem złotej energii, siły woli, odwagi i klarowności. Światło, które szukałeś na zewnątrz, zawsze płonęło w tobie. RUBEDO, czerwony, Mars, Wenus, czakry serca i czoła ANAHATA, AJNA. To zjednoczenie przeciwieństw męskiego ognia, Mars i żeńskiej miłości, Wenus. Ego stapia się z duszą, rozum z intuicją, a miłość staje się zasadą istnienia.
Serce i trzecie oko otwierają się równocześnie, widzisz poprzez miłość i kochasz poprzez widzenie. W ogniu miłości wszystko, co oddzielone, stapia się w jedno. Integracja, tęcza, Merkury, czakra korony. Ostatni etap to pełnia, jedność i gnosis, świadomość staje się przezroczysta, przepuszczająca boskie światło. Merkury łączy wszystkie żywioły, a czakra korony otwiera się na kosmiczne poznanie. Nie ma już podziału między duchem a materią, między tobą a Bogiem. Ten, kto poznał siebie, poznał wszechświat i stał się jego zwierciadłem. Część czwarta. 7 ścieżek poznania. Oto mapa 7 ścieżek poznania siebie, 7 sposobów, w jakie człowiek może dotrzeć do prawdy o swoim istnieniu. Każda ścieżka to inny aspekt tej samej drogi, jak 7 promieni jednego światła. Mapa 7 ścieżek poznania siebie. Pierwsze. Psychologia, poznanie poprzez świadomość osobowości. Czakra, splot słoneczny, Manipura. Sefira, chod, umysł, analiza. Planeta, Merkury. Archetyp, uzdrowiciel, analityk, Jung. Narzędzia, introspekcja, analiza snów, praca z cieniem, terapia, dziennik emocji. Praktyka, obserwacja myśli, emocji i zachowań bez oceny. Poznając swoje mechanizmy, przestajesz być ich ofiarą. Drugie. Filozofia, poznanie poprzez myślenie i pytanie. Czakra, gardło, Wiszada. Sefira, Chokma, mądrość. Planeta, Jowisz. Archetyp, filozof, mędrzec pytający. Narzędzia, logika, refleksja, dialog sokratejski, kontemplacja idei. Praktyka, codzienne zadawanie pytań o sens, prawdę i istnienie. Pytanie jest bramą świadomości. Trzeci. Mistyka, poznanie poprzez doświadczenie boskości. Czakra, serce, Anahata. Sefira, Tiferet, piękno, serce Boga. Planeta, Słońce. Archetyp, mistyk, święty, ukochany Boga. Narzędzia, medytacja, modlitwa, kontemplacja, cisza. Praktyka, zanurzenie się w obecności, bycie tu i teraz. Nie szukaj Boga, pozwól, by Bóg odnalazł się w tobie. Czwarty. Duchowość, poznanie poprzez wewnętrzne światło. Czakra, czoło, Aina. Sefira, Keter, korona, świadomość boska. Planeta, Uran. Archetyp, przebudzony, wizjoner. Narzędzia, medytacja, praca z energią, afirmacje, intuicja. Praktyka, obserwowanie przepływu świadomości, ja jestem. Świadomość to jedyne światło, które nigdy nie gaśnie. Piąty. Ezoteryka i alchemia, poznanie poprzez transformację. Czakra sakralna, Swadhisthana. Sefira, Jesod, fundament, świat form subtelnych. Planeta, Księżyc. Archetyp, alchemik, mag wewnętrzny. Narzędzia, symbol, rytuał, medytacja alchemiczna, praca z żywiołami. Praktyka, przemieniaj emocje w energię, energię w świadomość. Alchemia to sztuka przemiany cienia w światło. Szósty. Hermetyzm i gnoza, poznanie poprzez jedność mikrokosmosu i makrokosmosu. Czakra, korona, Sahasrara. Sefira, Daet, poznanie ukryte. Planeta, Słońce, Merkury. Archetyp, mistrz hermetyczny, uczeń Tota. Narzędzia, studium tablic Hermesa, kabała, symbolika, praca z analogią.
Praktyka, jak na górze, tak na dole, jak wewnątrz, tak na zewnątrz. Świat jest księgą, którą czyta ten, kto zna język symboli. Siódme. Okultyzm i obserwacja wszechświata, poznanie poprzez zrozumienie natury istnienia. Czakra, podstawa Muladhara to pełna integracja z ciałem. Sefira, Malkut, królestwo, materia. Planeta, Saturn, archetyp, adept, strażnik tajemnicy. Narzędzia, astrologia, geometria, rytuały, praca z energią natury. Praktyka, zrozumienie prawa przyczyn i skutków, obserwacja kosmosu jako własnego odbicia. Poznając wszechświat, odkrywasz odbicie własnej duszy. Synteza 7 dróg równa się jednego droga. Każda z tych ścieżek jest bramą do tej samej tajemnicy. Poznając siebie, poznajesz Boga, a poznając Boga, poznajesz wszystko.